Dzień dobry wszystkim. Bardzo serdecznie witam na dwudziestej drugiej sesji nadzwyczajnej Rady Gminy Mniów. Przechodzimy do porządku obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji, przyjęcie porządku obrad. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie utworzenia gminnej jednostki budżetowej pod nazwą Klub Dziecięcy Tęczowa Kraina z siedzibą w Mniowie i nadanie jej statutu. Punkt trzeci. Zamknięcie sesji. I teraz przechodzimy do listy obecności. Proszę się o zalogowanie.
Wszyscy byli. Dziewięć?
Jeszcze było nie sesji.
Dziesięć.
Jeszcze ktoś.
Pan Marian jeszcze.
Marian,
Dobrze.
Dziękuję bardzo. Z listy piętnastu radnych uczestniczy jedenastu. Stwierdzam kworum. I teraz y, przegłosujemy porządek obrad. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem porządku obrad, proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie jedenastoma głosami. Przechodzimy do punktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie utworzenia gminnej jednostki budżetowej pod nazwą Klub Dziecięcy Tęczowa Kraina z siedzibą w Mniowie i nadanie jej statutu. I bardzo proszę panią kierownik Irenę Skowron o przedstawienie tej uchwały.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że dwudziestego dziewiątego maja bieżącego roku podpisaliśmy umowę na dofinansowanie projektu pod nazwą Tęczowa Kraina na zorganizowanie klubu dziecięcego, istnieje konieczność utworzenia nowej jednostki budżetowej. Wynika to z ustawy z dnia drugiego, czwartego lutego dwa tysiące jedenastego roku o opiece nad dziećmi do lat trzech. Jeżeli chodzi o wydatki związane z prowadzeniem i utrzymaniem klubu dziecięcego, to praktycznie w stu procentach środki finansowe są zabezpieczone w projekcie, ponieważ wkład własny projektu stanowi wykorzystanie pomieszczeń, które ma gmina w swoim posiadaniu. W związku z tym środków finansowych budżet gminy na to, że tak powiem, na ten wydatek łożył nie będzie. Z uwagi na to, że to jest jednostka budżetowa nowa, musi być jej nadany statut. W związku z tym proszę bardzo o przyjęcie uchwały w sprawie utworzenia gminnej jednostki budżetowej pod nazwą Klub Dziecięcy Tęczowa Kraina z siedzibą w Mniowie i nadania jej statutu.
Bardzo proszę, panie wójcie.
Ja tylko jedno, może dodam jedną rzecz, dlaczego nie w czerwcu trzydziestego, kiedy jest planowana sesja absolutoryjna. Dlatego, że szkoła nie jest przygotowana do prowadzenia tego klubu dziecięcego na tą chwilę. Tam musi być no, lekka rekonstrukcja pomieszczeń, odpowiednie drzwi, bo to będzie sypialnia, dlatego chcemy już zacząć przygotowywanie, żeby wyrobić się, żeby później nie być w sytuacji podbramkowej, że czegoś nie dopilnowaliśmy, będziemy mieć więcej czasu, dlatego wcześniej dzisiaj taka, taka sesja nadzwyczajna. Dziękuję.
Dziękuję, panie wójcie. Czy są jeszcze jakieś pytania? Może ja, pani kierownik, na ile będzie można było tam dzieci mogło przebywać?
dziesięć godzin. W ogóle klub dziecięcy będzie działał dziesięć godzin. <clears throat> Mamy tam, <clears throat> możemy utworzyć szesnaście miejsc dla szesnastu dzieci. Wiadomo, że jeżeli będzie większe zainteresowanie i będzie taka możliwość lokalowa, zobaczymy w jakim, w jakim wieku będą dzieci, to być może będziemy mogli przyjąć więcej. Na pewno nie przyjmiemy mniej niż szesnaście. I też tutaj dodam za panem wójtem, że ta sesja jest też dlatego tak potrzebna dzisiaj, ponieważ żebyśmy my mogli wystąpić z jakimikolwiek e, przetargami, musimy mieć nadany N I P i REGON tej jednostki budżetowej. To też e, potrwa w czasie, bo musimy złożyć wniosek o nadanie N I P-u, o nadanie REGON-u do Urzędu Statystycznego, <clears throat> a z kolei, żeby się utworzyć sobie profil na bazie konkurencyj-, znaczy na bazie konkurencyjności i na biuletynie zamówień publicznych, musimy mieć te dwa e, numery nadane, więc dlatego też jest ta sesja nadzwyczajna, żebyśmy po prostu zdążyli i z przetargami, bo będzie tutaj kilka przetargów, jak również potem z wykonaniem tych robót i budowlanych, i budowy placu zabaw, także mamy tam troszkę pracy do wykonania.
A to będą dzieci tylko z naszego terenu gminy, czy tylko z terenu gminy?
Z terenu gminy Mniów, tak, tak, tak.
Nie mogą spoza.
Będzie stworzony odpowiedni regulamin, na podstawie którego będzie rekrutacja y, dzieci, odpowiednie zasady.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Znaczy jak będzie ponad stan dzieci. Czy, czy będą jakieś kryteria?
No to będzie... Tak, jest, są kryteria. Kryteria są już ustalone we wniosku o dofinansowanie, ponieważ rekrutacja to jest jeden z punktów wniosku o dofinansowanie. Jeżeli Państwo chcecie, to mogę Państwu przeczytać, jakie będą kryteria rekrutacji.
Pokrótce. No.
Pokrótce. To już momencik. Może za co wiadomo, że dzieci muszą być z terenu gminy Mniów. Punkty będą, jeżeli rodzic bądź opiekun dziecka lub dziecko ma niepełnosprawność, siedem punktów. Jeżeli rodzic samotnie wychowuje dziecko, pięć punktów.
Dzieci z rodzin wielodzietnych pięć punktów, rodzic, opiekun prawny, której żaden z nich nie pracuje, trzy punkty, a chce podjąć pracę. Bo to jest też ważne, jeżeli ktoś nie pracuje, a chce podjąć pracę, to też tych rodziców będziemy, że tak powiem, wspierać, bo tutaj w pierwszej kolejności też będą osoby, które nie pracują, a będą chciały podjąć pracę, ponieważ to był też no, kryterium, że tak powiem, kwalifikowania uczestników projektu. Bo w tym projekcie jest tak, że uczestnikiem nie jest dziecko, tylko jest rodzic. <laughs> Tak, tak był zorganizowany konkurs. Dlatego to jest wsparcie dla rodziców, żeby wesprzeć rodziców, żeby mogli podjąć pracę, ewentualnie wrócić do pracy po macierzyńskim. To takie ogólne zasady.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Mam jeszcze jedno pytanie. Na jaki okres jest przewidziane?
Proszę bardzo.
Dwa lata.
Dwa lata, tak?
Tak.
Później trwałość projektu?
Też dwa lata.
Dwa lata.
Czy jeszcze są jakieś pytania?
Trwałością projektu może być gotowość, sama gotowość.
Tak, tak, tak.
Ale ja myślę, że będzie zainteresowanie, bo już mamy sporo telefonów o, o pytania, kiedy się zacznie rekrutacja.
Też nie, wydaje mi się, że wydaje mi się, że
No dużo.
No wiadomo, że rekrutacji nie możemy zacząć, jak nie mamy jednostki. <laughs> Jak teraz będzie utworzona jednostka, to, to wtedy znaczy będzie zarządzenie osoby kierującej, która wyda zarządzenie odnośnie rekrutacji, odnośnie organizacji, regulamin, regulaminu organizacyjnego, tak jak jest przy tworzeniu wszystkich innych jednostek, prawda?
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała numer sto pięćdziesiąt osiem została przyjęta jednogłośnie. I przechodzimy do punktu trzeciego, ale zanim to yy, ogłoszę sesję absolutoryjną, która odbędzie się trzydziestego czerwca w Szkole Podstawowej w Ciechach na sali gimnastycznej. I komisję proponuję od ósmej trzydzieści, żebyśmy się robili do sesji. Też tam w szkole. W którejś sali czy na sali, o, na sali gimnastycznej.
na sali gimnastycznej.
trzydziestego czerwca.
O dziesiątej?
O dziesiątej. Dlatego tam robimy ze względu, bo to będą i sołtysi, i dużo pracowników Urzędu Gminy. Po prostu, żeby był większy komfort i luz. Dobrze. Zamykam dwudziestą drugą sesję nadzwyczajną Rady Gminy Mniów. Dziękuję wszystkim za przybycie. Życzę miłego dnia.
Wzajemnie.
Mam jeszcze jedną prośbę do